Hey, hi, hello, wspaniali. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. O, o piku. Do wody. Przestań! Muszę go zabrać. Będzie juiczał. Tutaj idziesz do mnie. Wczorajszy vlog, nie wczorajszy vlog, tylko wczorajszy dzień zakończyłam faktem, że mówiłam wam, że jedziemy po raz kolejny do galerii i w tym vlogu mam wam powiedzieć, dlaczego <laughs> pojechaliśmy do tej galerii. A mianowicie właśnie widzicie, że jesteśmy w namiocie, jesteśmy nad morzem i mamy zamiar tutaj dzisiaj spędzić dobre kilka godzin. Pogoda ma być i czekamy na to, że będzie po prostu lepsza. A po co wczoraj pojechaliśmy do galerii? Pojechaliśmy po foremki na muffinki, bo chciałam koniecznie zrobić e, i upiec właśnie muffinki na wytrawnie i muffinki na słodko tutaj, żebyśmy mogli zabrać do namiotu i mieć je e, po prostu razem z nami jako przekąskę do zgryzienia. Udało mi się zrobić nam ciastka owsiane e, i te ciastka były na bazie właśnie płatków owsianych z masłem, z miodem. Słodziliśmy je sobie miodem i z różnymi dodatkami. Pokażę Wam to wszystko na filmiku. Potem jako drugie zrobiłam muffinki słodkie i były one z jabłkiem, z cynamonem i z migdałami. A trzecie mamy muffinki wytrawne i są one z serem, z papryką i z cukinią, która nam została po wczoraj, bo mieliśmy cukinię z rybą i z kuleczkami ziemniaczanymi, więc to były trzecie.
Wspaniali, Majka z przyszłości z tej strony. Na filmie jesteśmy w siódmym tygodniu ciąży i w tym momencie dziecko jest wielkości borówki. Wykształcają się usta, język, a także zalążki ramion i nóg, w których zaczynają kiełkować kończyny przypominające kształtem wiosła. I na tym etapie gotowe do działania są także nerki, które zaczynają spełniać swą ważną funkcję polegającą na utylizacji odpadów. I to by było na tyle. Wracamy do filmu. Pobudka o czwartej piętnaście na wschód słońca. Była tego warta, bo chyba morze najbardziej, najładniej wyglądało. Nieważne czy w ciągu dnia, czy wtedy w nocy, co przyszliśmy. Teraz morze najładniej wyglądało. Wspaniali. <laughs> Czemu mam taki zaspany głos? Jak wróciliśmy z tego pięknego wschodu słońca, obydwoje od razu praktycznie, no nie od razu, bo zjedliśmy najpierw śniadanie. Miałam croissanta z jajecznicą, ze szpinakiem, z pomidorkiem a, i na boku też miałam po jednej z każdej babeczki i ciastko, to które robiłam wczoraj. Croissanta z jajecznicą zjadłam, ale babeczek już nie byłam w stanie dojeść. Wypiłam trochę soku pomarańczowego i czułam, jak mi się wszystko po prostu unosi. <laughs> Unosi do gardła z powrotem i mówiłam nie, dość, stop. Więc to jest taka mała, nie wiem, chyba ciekawostka i myślę, że to jest na pewno związane z tym, że jestem w ciąży, że nie jestem w stanie dużo zjeść naraz. I chyba o tym też już wcześniej mówiłam, że zdecydowanie będę jadła małe posiłki, a często, bo nie jestem w stanie, moje ciało po prostu to odrzuca, jak chcę zjeść więcej jakby naraz. I tak, zjedliśmy to śniadanie, obydwoje położyliśmy się zaraz do łóżka i zasnęliśmy, bo wstaliśmy po prostu tak wcześnie dzisiaj. A mój organizm na pewno nie jest przyzwyczajony do tak wczesnego wstawania. Ja nakręcę inny filmik w tym momencie firmy LAYONERS i na bank będziecie ten filmik widzieć dużo wcześniej niż ten, który oglądacie teraz, bo ten jest o ciąży, a tamten jest po prostu o okularach i stroju kąpielowym i Um, no, na temat ciąży jeszcze nie wiecie, więc to jest taka uff, cofanie się trochę wstecz, więc fun fact. E, więc ja sobie to nagram i jedziemy, jedziemy, idziemy, jedziemy na rejs z Gdańska na Westerplatte. Więc na pewno zabieram Was ze sobą na tą wycieczkę. Ale zanim zrobimy śniadanie, czas na pomierzenie brzuszka. Ponieważ jesteśmy w Gdańsku i nie ma tutaj wagi, to nie będę się dzisiaj ważyć, ale pomiary wezmę. I oprócz talii i brzuszka yy, chcę też zacząć mierzyć i biodra, i biust, bo jestem też ciekawa, jak się to zmieni. Jak to urośnie. Byłam przekonana, że na sto procent wzięłam tą taśmę krawiecką, ale chyba jednak jej nie mam, więc zrobimy tylko filmik i zdjęcia i to by było na tyle. Dzisiaj przyszliśmy nad morze i normalnie fale nas zaskakują. Mega ślicznie to wygląda, zwłaszcza właśnie jak są takie jaśniutkie chmurki z tyłu i fale kuźwa uderzające w brzeg plaży. Skończyliśmy kręcić filmiki z strojami kąpielowymi i z okularami. Gofer zasłużony dla mnie teraz. Z bitą śmietaną i owocami.
O! Wspaniali. Pierwsze co, wybaczcie za mój totalnie <laughs> niekamerowy wygląd, ale jest jak jest. Rzęsy po prostu wczoraj wyrwałam, nie chciałam się dzisiaj nic robić z włosami. Jest godzina popołudniowa na pewno, jest po dwunastej. Wczoraj byliśmy na molo, było mega wietrznie. Pierwszy raz widziałam morze chyba w takim jakby troszeczkę agresywnym stanie, że te fale były dosyć intensywne, były dosyć duże i też fajnie było widać, jak zamiast osób pływających w morzu e, pojawili się, nie wiem jak oni się nazywają, czy to są kajty już? Windsurfing to się chyba nazywa. A więc mega fajnie było to zobaczyć. Ale wybraliśmy się na molo, bo jeszcze nie byliśmy. Poszliśmy na chwilę dosłownie, bo było też dosyć właśnie zimno i wietrznie. I tak spędziliśmy wczorajszy dzień.
Odlatujesz już?
Natomiast dzisiaj rano coś totalnie dziwnego się stało. Coś jakby niespodziewanego. A bo yy, wyszłam na spacer z Hope'em i myślę, że to jest na pewno związane z moją ciążą. Nic nie zjadłam e, i wyszłam na spacer, potem wyszłam po schodach, a w tym momencie w ciągu normalnego dnia, kiedy już zjem posiłki, czuję się zadyszana, jak wychodzę po schodach. E, Wyszłam po schodach i po prostu w momencie mówię mu, że idę do łazienki, bo czuję się źle. Zostawiam drzwi otwarte do łazienki w razie co. Zaczęłam e, mieć delikatne dreszcze na ciele, zaczęłam się delikatnie trząść. Gęsią skórkę miałam. Pot mi jak się włączył na moją skórę, to byłam dosłownie w ciągu dwóch minut byłam mega <laughs> spocona. Musiałam się położyć w łazience na ziemi. Czułam się po prostu tak jak przed omdleniem. Zastanawialiśmy się właśnie, z czym to było związane. Mój organizm w taki sposób zareagował albo na fakt tego, że nic nie zjadłam przed wyjściem na spacer z Hope'em, bo nigdy nic nie jem, nie piję, tylko po prostu idę, idę do toalety, potem myję zęby i zawsze z nim wychodzę, bo, bo jest mi go troszeczkę żal, po prostu chcę, żebyś sam się wypróżnił, skoro ja już byłam w toalecie. Więc to był pierwszy powód, fakt tego, że nic nie zjadłam, nic nie wypiłam, nie miałam po prostu cukru we krwi. A drugie było to, że wracając z Hopikiem, to jest takie trochę, może dla niektórych być <laughs> obrzydliwe, ale to powiem, bo, bo taka sytuacja się zdarzyła, a nie inna. Możliwe, że też niektóre mamy miały podobne objawy, ale tak pod koniec spacerku z Hopikiem już czułam, że potrzebuję iść na numer dwa do łazienki. I tak to zaczęłam trochę wstrzymywać, <laughs> wiadomo. I jak doszłam tutaj na górę, to przestało mi się chcieć, ale w tym momencie jakby mój organizm zareagował w taki sposób, że yy, zaczęłam się właśnie pocić, jakby to była reakcja na to, że nie poszłam do tej toalety. Ale od dzisiaj na pewno Soczek pomarańczowy <laughs> będzie do wypicia przed, bo to jest pierwsze, o co poprosiłam. Ja mówię, nie jestem w stanie teraz jeść, leżąc w toalecie na ziemi. Ja mówię, że jest sok pomarańczowy właśnie w lodówce, żeby mi go przyniósł, bo też soki są e, szybko dostarczane do naszego krwiobiegu. Siedzimy i leżymy. Mieliśmy w planie dzisiaj iść do kina, bo pogoda nam się trochę zepsuła. Ale zobaczymy, czy pójdziemy, czy jednak sobie dzisiaj darujemy przez to, co się stało i odpoczniemy dzisiaj. Wczoraj nie udało się nam nigdzie wyjść, nie zrobiliśmy nic. Właśnie się zebraliśmy i wychodzimy do tego kina. Idziemy na film. Nie mam pojęcia, jak się nazywa, Ry coś tam. Remanable. <laughs> Nie mam centralnie pojęcia, jak się ten film nazywa. Jest ostatni dzień, jak jesteśmy w Gdańsku na wakacjach. Jutro wracamy samochodem. osiem dziewięć godzin pewnie będziemy w samochodzie. Więc jutro rano um, będziemy przygotowywać sobie jakieś jedzonko, jakieś kanapeczki na całą podróż. Mamy i tuńczyka, i sardynki kupione, e, jajka ze szpinakiem, więc będzie jajecznica e, w kanapkach. Mamy banany, pomarańcze, które uwielbiam. Sok pomarańczowy i pomarańcze to jest mój szał, wow. Póki co. Wspaniali, jesteśmy w drodze powrotnej. Jestem mega, mega zmęczona, tak przysypiam w połowie. Eee... Yeah, jedziemy ogólnie ponad dziesięć godzin dzisiaj z powrotem, lol. Ale chcę zakończyć ten vlog, bo to będzie końcówka. I podziękować Wam oczywiście, jak wytrwaliście do tego momentu. Życzę Wam cudownego dnia wschodu lub zachodu słońca. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa! Yeah, tired.